Siostra Anna Maria Pudełko, apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii słowa.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Ósma niedziela roku liturgicznego. Z obfitości serca mówią usta. I tak prawdą jest to, co wypełnia nasze wnętrze, to ujawniamy na zewnątrz. Jeśli to jest pokój, harmonia, dobro, to tym też będziemy obdarzać innych ludzi. Ale jeżeli wewnątrz nas mamy chaos, gniew, lęk, to tym też będziemy emanować na innych. I tak jak traktujemy samych siebie, tak traktujemy innych. Potrzebujemy najpierw spotkać się z prawdą o sobie, najpierw zobaczyć własną belkę, najpierw odkryć to, co mi przeszkadza patrzeć na świat, na drugiego człowieka, na samego siebie jak Bóg. I dopiero wtedy, gdy odkryjemy własną belkę, zauważymy, że to, co widzimy w oku drugiego, to zaledwie drzazga. Bez poznania siebie, bez przyjęcia własnej kruchości, z cierpliwością, pokorą i miłosierdziem, zawsze będziemy widzieli belkę w oku drugiego, a, a we własnym tylko drzazgę. Zawsze będziemy powiększać kruchości drugiego, a umniejszać własne. Potrzebujemy Przejrzeć, by móc być obok drugiego człowieka. O tym, jak ważna jest mowa w naszym życiu, przypomina nam także pierwsze czytanie zaczerpnięte z Księgi Mądrości Syracha. Gdy sitem się przesiewa, zostają odpadki, popełnione błędy człowieka przy jego ocenie. Piec poddaje próbie naczynia garncarza, a sprawdzianem człowieka jest jego wypowiedź. Jak o uprawie drzewa świadczy jego owoc, tak mowa o zamyśle serca człowieka. Nie chwal męża przed wypowiedzią, to bowiem jest próbą dla ludzi. Z obfitości serca mówią usta. Sprawdzianem człowieka jest jego wypowiedź. Co mówią o mnie moje słowa, co mówi o mnie mój ton głosu, co mówi o mnie treść wypowiedzi, którą komunikuję innym. Co to, co mówię, pokazuje mi o moim sercu. O uprawie drzewa świadczy jego owoc, mówi mędrzec Syrach. I także Jezus w Ewangelii przypomniał nam, że po owocu własnym poznajemy każde drzewo. Fig nie znajdziemy na ciernistym krzewie, ani winogron na krzaku jeżyny. Możemy to jeszcze tak podsumować, że to, co mówimy, jest ważne, to, co deklarujemy, jest ważne, ale tak naprawdę o jakości naszego życia świadczą nasze decyzje i nasze czyny. Psalm dziewięćdziesiąty drugi zaprasza nas, abyśmy byli osobami wdzięczności i uwielbienia, że to sprawia, że stajemy się tym dobrym drzewem, owocującym drzewem, jeśli jesteśmy zasadzeni na glebie wdzięczności. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu Najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość, a wierność Twoją nocami. Sprawiedliwy zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie. Zasadzeni w domu pańskim rozkwitną na dziedzińcach naszego Boga. Nawet i w starości wydadzą owoc zawsze pełni życiodajnych soków, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy, On moją opoką i nie ma w nim nieprawości. Jeśli będziemy zasadzeni w glebie wdzięczności, będziemy widzieć dobro, które Pan nam czyni, będziemy głosili Jego łaskawość i Jego wierność i rozkwitniemy, i rozrośniemy się, i przyniesiemy owoc na każdym etapie naszego życia, nawet w starości. Owoc naszego życia jest tak wielki, jest tak piękny, że nie kończy się tutaj na ziemi, ale przechodzi do wieczności. O tym przypomina nam święty Paweł Apostoł we fragmencie z pierwszego listu do Koryntian. Bracia, kiedy już to, co śmiertelne, przyodzieje się w nieśmiertelność, wtedy sprawdzą się słowa, które zostały napisane.
Zwycięstwo pochłonęło śmierć. Gdzież jest o śmierci Twoje zwycięstwo? Gdzież jest o śmierci Twój oścień? Ościeniem zaś śmierci jest grzech, a siłą grzechu prawo. Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam odnieść zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Przeto, bracia moi najmilsi, bądźcie wytrwali i niezachwiani, zajęci zawsze ofiarnie dziełem Pańskim, pamiętając, że trud wasz nie pozostaje daremny w Panu. Jezus swoją przeogromną miłością ku nam, miłością, która została wyrażona w Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu, pokonał śmierć, pokonał grzech, anulował dawne prawo, zewnętrzne prawo, aby dać nam swojego ducha, który jest wewnętrznym prawem, prawem miłości w naszych sercach. I to właśnie Duch Święty sprawia, że nasze życie staje się autentycznie owocne. To Duch Święty sprawia, że nasze serce jest wypełnione miłością, którą możemy komunikować naszymi ustami i naszymi postawami i naszymi decyzjami. Prośmy dziś Ducha Świętego, aby wypełnił po brzegi nasze serca swoją miłością, tak by z obfitości miłości w naszych sercach mogły płynąć dobre słowa, mądre słowa, mogły płynąć dobre decyzje, prawe decyzje, mogły wypływać odważne czyny pełne miłości bliźniego ze względu na miłość do Boga.